Tylko nasi naukowcy ziemscy, ja nie mówię, że nasi, nie wiem kogo nas nazywać, nasi naukowcy nie potrafią tego zrozumieć, że to ma być kompatybilne. Zegar, pomiar odległości yy, i yy, współrzędne, to wszystko jest, powinno być to samo. To wtedy balistycy, rakiety, które tam teraz soniczne latają takie bardzo szybko, no to komputery nie potrafią praktycznie sterować tym. Ledwie musiał, wpisują zadanie na początku, bo już nie da się tym sterować w trakcie lotu. Ale to już inny program. Musi być piętnasta siedemdziesiąt pięć. Która będzie godzina na tym zegarku? Nie. Tak jest. Bo, bo jesteśmy, sorry, nie będę nikogo obrażał, ja jestem głupi tak, że jak oglądam Mistrzostwa Świata albo Olimpiadę i tam sportowiec pięknie biegnie, biegnie, przybiega sto metrów w dziewięć sekund i sześćdziesiąt osiem setne. Rekordzista świata, żartuję, to nie ten wynik. I każdy siedzi, łyka jak pelikan. Jakie sześćdziesiąt osiem setne do dziewięciu sekund? Zadałem wam proste pytanie, to co w telewizji widzicie na co dzień. Autobus przyjedzie piętnasta siedemdziesiąt pięć. Jakby na przystankach tak było napisane. Większość by nie wiedziała, o której godzinie przyjeżdża. Bo zamieszane dwa systemy liczenia. Piętnastkowy, czyli sześćdziesiątka i system dziesiętny, setne części podają. A my patrzymy się na to i myślimy, że rozumiemy, co nam podają. Nikt nic nie rozumie. Dobra, a ile oktanów ma paliwo do silników samolotowych? Jak go wlejesz do samochodu, to samochód zapi. Szybko jedzie i wypalają się zawory, tłoki, wszystko się wypala. To ile oktanów ma paliwo samolotowe? To wszystko nas tak chybił trafił, plus minus, gdzieś tam popatrzymy się, dogadaliśmy się. Kilogram we Francji trzymamy, bo to jest kilogram. A jak ziemia zapieprza z prędkością obrotową, nie będę dzisiaj podawał, i mamy zimę, czyli znajdujemy się, załóżmy, najdalej od Słońca. Czy grawitacja na Ziemi będzie taka sama? A pierwsze pytanie przed pytaniem, czy istnieje grawitacja? I Persowie propagowali matematykę piętnastkową, dlatego oni nauczeni matematyki piętnastkowej. Kolejne, Włosi, Francuzi liczą osobno do szesnastu, potem dodają dziesięć, siedem, dziesięć, osiem. To jest relikt, który oni stosują na co dzień i nikt pojęcia nie ma, że to jest baza obliczeniowa, że to jest inna arytmetyka. Europa Północno-Zachodnia liczy do dwunastu, czyli anglosaska. Dzisiaj już słyszeliście o tym, że do dwunastu, ale dojdziemy w kolejnym wykładzie do tego materiału. Reszta liczy w systemie dziesiętnym. Nie jest to do końca prawdą.
<laughs> I tutaj wracamy do czterdziestki. czterdzieści rozbójników było. czterdzieści lat Semici słaniali się po pustyni. Było. czterdzieści dni na pustyni Jezus spędził, głodując. Gdzie jeszcze była czterdziestka? czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień. Także mamy tą czterdziestkę, a jak powiedziałem, to nie jest liczba. To jest dużo. Proszę liczyć. Żeby zrozumieć matematykę U, mamy cztery, cztery na cztery podstawa i cztery poziomy. To musiało być tak, jak zaraz złożę do tej skrzynki, zobaczycie, ile to jest. cztery, cztery, sześćdziesiąt sześć, nie? I tutaj szesnaście, dziewięć, dwadzieścia pięć i pięć, trzydzieści. Ale teraz, a teraz fenomen. A teraz pięć u cztery pomnożcie i powiedzcie mi, ile będzie? Tam było przed chwilą. Jaka liczba? Ile było, nie pamiętam. trzydzieści. A teraz ile?
czterdzieści. czterdzieści.
Dodaliśmy to. Jest czterdzieści. I tak mnożymy. I mamy możliwość mnożenia. Gdzie by to się przydało? W krystalografii, w geologii. Opisanie możemy wkładać te piłeczki do dołeczków, możemy ustawiać, na, do, możemy przesunąć, bo to też taka jest możliwość o kilka stopni i będziemy widzieli, ile piłeczek się zmieści w tej przestrzeni. Prosta matematyka, o której ośrodki akademickie pojęcia nie mają. A to wykładało się w szkołach dla dzieci. Czy ktoś śmie powiedzieć, że to nie jest ustawka? Że to jest zegar? I ktoś śmie powiedzieć, że to natura zrobiła? I dochodzimy do wniosku, że układ słoneczny jest sztuczny. Słońce, rozmieszczenie planet, wielkości planet, cykle obrotowe, wszystko zrobione przez Stwórcę i pasi do matematyki szesnastkowej.